Yy, hej, właśnie za chwilę wylosuję osobę, do której wyślę paczuszkę pocztą. Yy, no więc dobra, nie będę was tu trzymała dłużej w napięciu i losuję. I uwaga, kto to może być? I jest to Neko Kuromi. Yy, gratuluję ci, kochana, naprawdę. Nie widać może... Nie wiem. Ale jest to Neko Kuromi. Myślę, że będzie widać, chociaż... No, so, przepraszam za słabą jakość, ale... <sighs> Nie nagrywamy kamerą. Yy, no dobrze, no i chciałam was jeszcze przeprosić za to, że nie pisałam bloga, ale postaram się pisać yy, teraz bardziej, yy, bardziej systematycznie. <clears throat> Ale to... Przepraszam, ale to wszystko dlatego, wszystko przez to, że miałam tyle nauki i w ogóle w szkole pozalekcyjne zajęcia i, i, i wszystko naraz. Także nie miałam czasu, aby to napisać, ale teraz chcę, chcę właśnie się wziąć za bloga i będę starała się pisać codziennie notkę. No to tak, no to jeszcze raz gratuluję Neko Kuromi i przyślij mi swój adres na G G i ja wtedy wyślę do ciebie paczuszkę. No to pa!